Dojrzewanie, seks, antykoncepcja. Kiedy powinniśmy zacząć o tym mówić? Czy jako lekarze rodzinni powinniśmy poruszać ten temat w naszych gabinetach? Kiedy zacząć rozmowę z dzieckiem? Jak rozmawiać z nastolatkiem? I kto powinien taką rozmowę zainicjować? Lekarz, rodzic czy sam dojrzewający pacjent? Każdy lekarz rodzinny powinien być przygotowany na rozmowę o seksie, tożsamości płciowej, dojrzewaniu i pierwszej antykoncepcji. Jako zaufani specjaliści, a do tego osoba spoza grona najbliższych krewnych, których nasz pacjent może się wstydzić lub zwyczajnie nie chcieć poruszać z nimi tego tematu, potrafimy, no w teorii przynajmniej, merytorycznie rozwiać wszelkie wątpliwości młodej osoby. Uważam, że naszym obowiązkiem jest stworzyć warunki w przychodniach medycyny rodzinnej, w których będziemy mogli taką edukację seksualną przeprowadzić. Nie oceniajmy, działajmy według E B M u i standardów edukacji seksualnych wydanych przez W H O. Pamiętajmy, że jako lekarze rodzinni jesteśmy właśnie po to, by odpowiedzieć na wszelkie pytania naszych pacjentów i być osobami, do których powinni móc się zgłosić w razie jakichkolwiek wątpliwości, także związanych z tematem dojrzewania, tożsamości płciowej i seksu. Jak przygotować się do tych rozmów? O co pytać? Na co zwrócić szczególną uwagę? W tym odcinku przekażę Ci świetną pigułkę wiedzy, jednocześnie zapraszając Cię do mojego kursu o nazwie Bilanse w P O Z, dostępnego na mojej stronie w w w kropka jak pracować w p o z kropka e l m s kropka p l, a także na bitly łamane na jak pracować w P O Z. Zapraszam do słuchania. Słuchasz podcastu Jak pracować w P O Z, jedynego takiego miejsca w sieci, w którym odkrywam tajemnice i obalam mity na temat codziennej pracy specjalistów medycyny rodzinnej. Nazywam się Jacek Bujko i od lat wspieram kolejne pokolenia lekarzy P O Z, dzieląc się wiedzą i pokazując, jak lepiej i bardziej świadomie opiekować się pacjentami. Papierologia w P O Z, cała prawda o szczepieniach, diagnostyka bez tajemnic to tylko niektóre tematy, które przybliżę Ci w kolejnych odcinkach. Wspólnie przebrniemy przez zawiłości procedur medycznych i przekonamy się, jak to wygląda w praktyce. Chcesz poznać tajniki pracy w podstawowej opiece zdrowotnej? Zapraszam serdecznie. Lepiej zapobiegać niż leczyć. W Polsce potrzebna jest rzetelna edukacja seksualna. Tak wynika z raportu przygotowanego przez W H O. Światowa Organizacja Zdrowia przeanalizowała wyniki trzydziestu pięciu badań nad edukacją seksualną prowadzoną w szkołach Europy Zachodniej. Z raportu tego wynika, że zajęcia te przyczyniają się do opóźnienia wieku inicjacji seksualnej, częstszego stosowania antykoncepcji, zmniejszenia liczby ryzykownych zachowań seksualnych. Edukacja seksualna jest również profilaktyką wykorzystywania seksualnego. Należy nauczyć nasze dzieci reagować, gdy naruszane są ich granice już od najmłodszych lat.
Aby edukacja w tematach seksualnych przyniosła zamierzone korzyści, koniecznie powinny być przeprowadzone przed inicjacją seksualną. No i właśnie, tutaj podając za profesorem Izdebskim, współżycie rozpoczyna większość młodych ludzi przed osiemnastym rokiem życia, a przed piętnastym rokiem życia ma je za sobą około trzynaście procent nastolatków, no z pewnymi różnicami w zależności od płci. No więc właśnie, wiedzę o seksualności należy więc dopasować do wieku dzieci czy młodzieży, pamiętając, że zawsze należy ją wyprzedzić o krok, czyli mówić o tym nie później niż na bilansie czternastoletniego ucznia. No i powiedzmy sobie szczerze, rzetelna edukacja seksualna w Polsce niestety w mojej ocenie nie istnieje. Dzieciaki uczą się o seksie głównie z internetu, od kolegów i koleżanek, no i niestety z dostępnych im filmów pornograficznych. Raczej kiepskie źródło. Poza chlubnymi wyjątkami większość dzieci i młodzieży nie jest dostatecznie zaopiekowana w tym temacie. Dostarczając im merytoryczną wiedzę opartą na faktach, a nie na opiniach i światopoglądzie, mamy szansę uchronić ich przed wieloma zagrożeniami i trudnościami, które mogą ich spotkać. Nie rezygnujmy z tego. Młodzież powinna czerpać tę wiedzę od wyedukowanych dorosłych, a nie z internetu, czy od kolegów, czy koleżanek. Pierwszymi osobami, które przekazują wiedzę seksualną swoim dzieciom, są rodzice. No, czy jednak zawsze są wystarczająco kompetentni w tym temacie? Czy ten temat w ogóle pojawia się wśród rozmów, czy nadal jest tematem tabu? Zwróć uwagę, kiedy ostatnio takie pytanie pojawiło się w twoim bilansie dziesięcio-czternastolatka? Czy zawsze pytasz rodziców o poczucie ich kompetencji w tematach seksualności? Jeżeli zawsze, no to brawo. A jak nie, no to zawsze jest miejsce do poprawy. Dojrzewanie, seksualność, dlaczego warto o nich rozmawiać? Rzetelna edukacja seksualna, czyli ta, która jest potrzebna, a której w Polsce to praktycznie nie ma, obejmuje pełne spektrum zagadnień związanych z ciałem, seksualnością i tożsamością płciową. Ma liczne korzyści. Spróbujmy je wymienić. Pozwala zaakceptować i zrozumieć własną seksualność, wyrażać uczucia i rozpoznawać własne emocje. Przekazuje wiedzę dotyczącą zasad higieny osobistej i dbania o własne ciało. Uczy, jak poruszać kwestie dotyczące seksualności. Uczy asertywnych zachowań. Pozwala zrozumieć zmiany zachodzące podczas dojrzewania. Pokazuje, jak budować związki oparte na odpowiedzialności i miłości. Chroni przed niechcianą ciążą i aborcją w oparciu o wykorzystaną wiedzę z zakresu antykoncepcji. Pokazuje, jak czerpać radość z własnej seksualności. Wskazuje na rzeczywisty obraz relacji seksualnych, nie ten zaczerpnięty z filmów pornograficznych. Daje wiedzę na temat własnej cielesności, znajomość własnej anatomii, fizjologii.
Informuję o zachowaniach seksualnych, które są zakazane przez prawo, nadużyciami seksualnymi i gwałtem. Pokazuję klasyczne stereotypy płciowe, role społeczne związane z daną płcią, które nie zawsze muszą się zgadzać z tym, co czuje młoda osoba. Uczę zasad partnerstwa, przekazuję informacje na temat profilaktyki chorób nowotworowych oraz chorób przenoszonych drogą płciową i uczę zrozumienia postaw i zachowań innych ludzi. Jak widzisz, warto rozmawiać. Zastanówmy się teraz, jakie tematy poruszać na bilansach zdrowia dzieci i w jaki sposób. Dojrzewanie dzieci i młodzieży. Temat dojrzewania należy poruszyć już u dzieci z wczesnych lat podstawówki, na pewno na bilansie zdrowia ucznia trzeciej klasy szkoły podstawowej. Warto przygotować je do zmian, które będą zachodzić w ich ciele. Dlaczego? Ponieważ w okresie dorastania często pojawia się u nich uczucie zagubienia. Pozwólmy dzieciom odnaleźć się w tej nowej dla nich sytuacji. Jako lekarze rodzinni możemy być zaufaną osobą dorosłą, z którą wraz ze swoim rodzicem mogą poruszyć każdy temat, rozwiać swoje wątpliwości. Dzięki temu poruszeniu tematu możemy też ułatwić zadanie rodzicom w rozmowie na te tematy. Jakie tematy poruszać z dziećmi, zanim zajdą u nich zmiany związane z dojrzewaniem? Przede wszystkim anatomię, czyli zmiany w ciele człowieka zachodzące podczas dojrzewania, tak jak pojawianie się włosów w miejscach, gdzie ich nie było, pocenie się o innym zapachu, rosnące piersi, nie tylko u dziewczynek, oraz zmiana w wyglądzie narządów płciowych. Fizjologię, czyli pojawienie się wzwodów czy krwawień miesięcznych. Fascynację inną osobą, przytulanie, całowanie, a także to, czym w ogóle jest seks. Oraz tożsamość płciową. U młodych nastolatków należy poruszać temat hormonów, seksu, antykoncepcji i, co bardzo ważne, właśnie ciąży. Na początku warto poruszyć tematy związane z ciałem. Zapytaj, czy twój pacjent ma jakiekolwiek obawy lub pytania dotyczące swojego ciała. Czy lubi swoje ciało, czy którejś części ciała nie lubi? Czy dobrze się czuje w swoim ciele? Czy czuje, że przypisana przy urodzeniu płeć odpowiada temu, co czuje obecnie? Czy podobają mu, jej się chłopcy, dziewczynki, może oboje, albo w ogóle nikt? Zaznaczmy, że seks to ważny i piękny element życia, jednak istotne, aby decyzje o współżyciu nastolatki podejmowały świadomie i odpowiedzialnie.
Antykoncepcja. O czym i jak rozmawiać? Decyzja o współżyciu powinna być świadoma, zgodna obustronnie, a młodzi ludzie, którzy się na nią decydują, powinni mieć komplet informacji na temat zabezpieczenia i potencjalnych konsekwencji. Naszą rolą jest im w tym pomóc i zapewnić im niezbędną wiedzę. Jak rozmawiać z nastolatkiem? Na początek warto zapytać, czy ma już za sobą doświadczenia seksualne, jeżeli tak, jakiego typu? Czy była to świadoma i dobrowolna decyzja? Szczególny nacisk stawiamy na to, by uświadomić młodzieży temat bezpieczeństwa seksu i świadomej zgody na seks. No i teraz, jak to zrobić? Co zrobić z rodzicem, przy którym nastolatek może nie chcieć się otworzyć albo w ogóle nie chcieć rozmawiać? W tej sytuacji najczęściej mamy dwa wyjścia. Zapytać rodzica o zgodę na chwilę rozmowy z samym dzieckiem lub u nastolatków po szesnastych urodzinach poinformować o możliwości konsultacji w ogóle bez obecności rodzica. Część nastolatków i rodziców nie ma żadnego problemu z poruszaniem tematu seksualności wspólnie z lekarzem na jednej konsultacji. Czasem nawet dorośli się czegoś ciekawego dowiedzą. Należy skupić się na kilku najważniejszych kwestiach. Przede wszystkim przedstaw wszystkie metody antykoncepcji, tak by uchronić młodzież nie tylko przed nieplanowaną ciążą, ale też przed chorobami przenoszonymi drogą płciową. Połóż szczególny nacisk na to, że wyłącznie prezerwatywa chroni przed chorobami przenoszonymi drogą płciową. Żadne inne nowoczesne metody antykoncepcyjne przed nimi nie chronią. Doradź w wyborze najlepszej metody antykoncepcyjnej, niezależnie od orientacji seksualnej pacjenta. Pamiętaj, że osoby homoseksualne także miewają kontakty heteroseksualne, które mogą być związane, pomijając przenoszeniem chorób przenoszonych drogą płciową, no to z szansą na zajście w ciążę. No i teraz do wyboru mamy pełne spektrum. Prezerwatywy, środki plemnikobójcze, tabletki antykoncepcyjne, spirale antykoncepcyjne, plastry antykoncepcyjne, pierścienie antykoncepcyjne, implanty antykoncepcyjne, zastrzyki antykoncepcyjne, no i na koniec antykoncepcję awaryjną stosowaną po stosunku. W praktyce najważniejsze jest poinformowanie o kluczowym znaczeniu prezerwatyw i omówienie potencjalnej możliwości zastosowania antykoncepcji hormonalnej. Zapoznaj młodzież z chorobami przenoszonymi drogą płciową, ich objawami, przynajmniej w takim ogóle, powiedz, jak można się przed nimi uchronić i tu ponownie prezerwatywy, prezerwatywy, prezerwatywy. Podczas dopasowania najlepszej metody antykoncepcji, nie wiem, czy mówię już o prezerwatywach, przeprowadź wywiad, podczas którego zapytaj o o to, czy nastolatek rozważa posiadanie dzieci teraz lub w ogóle. O to, czy ma za sobą doświadczenia seksualne. O to, jaką antykoncepcję stosuje osoba, z którą uprawia lub planuje uprawiać seks. O to, z jakich metod zapobiegania ciąży już korzysta lub korzystała w przeszłości. O to, czy stosowane przez nią metody były dla niej komfortowe. O to, czy pojawiły się jakieś efekty uboczne.
Zapewnij, że w sytuacji awaryjnej można zgłosić się do lekarza po receptę na tak zwaną tabletkę dzień po, czyli antykoncepcję awaryjną, antykoncepcję zapobiegającą zajściu w ciążę po stosunku bez zabezpieczenia. I tutaj ważne jest poinformowanie o tym, że kluczowy jest czas od niezabezpieczonego stosunku do przyjęcia tabletki antykoncepcji awaryjnej oraz to, że taką receptę mogą otrzymać wyłącznie kobiety, tudzież osoby mogące zajść w ciążę osobiście. Nie może przyjść na przykład partner tej osoby po tę antykoncepcję. Zapewnij, że jeśli cokolwiek stosowanej przez nią metodzie antykoncepcyjnej budzi obawy bądź wątpliwości, może zwrócić się do ciebie po poradę. Wydawać by się mogło, że mamy dwudziesty pierwszy wiek i dostęp do fachowej wiedzy jest tak ogromny, że nie powinno być już żadnych wątpliwości w temacie seksualności człowieka. Temat ten jest jednak nadal tematem tabu i obszarem miliona nieporozumień. Cały czas zbyt mało porusza się go w domu, rozmawiając z naszymi dziećmi lub próbuje się to zrobić wtedy, gdy jest już zdecydowanie za późno. I tutaj <laughs> przypomina mi się zawsze ten dowcip, jak to córka ma rozmowę uświadamiającą z mamą. Mama się jej pyta: córeczko, czas porozmawiać o seksie. A ona na to: dobrze mamo, czego chcesz się dowiedzieć? I tak to wygląda często w Polsce. Dzieci najczęściej już w tym wieku, kiedy dorosły dojrzewa do tej rozmowy, dziecko już jest dawno w temacie. W mojej ocenie rzetelna edukacja seksualna w polskich szkołach praktycznie niestety nie istnieje. Dziecko pozostaje głównie samo z niewiedzą, która może być raczej opłakana w swoich skutkach. Z pewnością bowiem będzie zaspokajać swoją ciekawość w internecie lub wśród znajomych, niekoniecznie otrzymując odpowiedzi zgodne z prawdą i współczesną wiedzą na temat seksualności i psychoseksualności człowieka. Edukujmy zatem naszych najmłodszych pacjentów na bilansach zdrowia dziecka w P O Z. Zacznijmy prędzej niż nam to się wydaje, szukajmy fachowej wiedzy opartej na faktach, dokształcajmy się i przekazujmy ją dalej. Trzeba pamiętać, że choćby taka szczepionka przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego, czyli szczepionka H P V, szczepionka na cudzysłów raka szyjki macicy, najlepiej działa zanim rozpocznie się współżycie. Czyli dziecko, które ukończyło dziewięć lat, powinno być zaszczepione jak najszybciej, a o tych szczepionkach warto przypominać i mówić w rozległości i szczegółach właśnie na bilansie na przykład dziesięciolatka. W kwestii edukacji seksualnej w Polsce jest jeszcze wiele do zrobienia. Zacznijmy od naszej przychodni i naszych pacjentów.
Jeśli chcesz pogłębić swoją wiedzę na temat seksualności nastolatków, to gorąco polecam mój kurs o bilansach zdrowia dzieci w P O Z, dostępny na stronie w w w kropka jak pracować w p o z kropka e l m s kropka p l oraz bitly łamane na jak pracować w P O Z. A także książkę Dysforia i niezgodność płciowa, kompendium dla praktyków wydawnictwa P Z W L. Polecam też bardzo praktyczną, bardzo przydatną, nie tylko dla nastolatków, aplikację W H O Medical Eligibility Criteria for Contraceptive Use, dostępną na iOS i system Android. To był kolejny odcinek podcastu Jak pracować w P O Z. Jedynego takiego miejsca w sieci, w którym dzielę się z Tobą praktycznymi wskazówkami o tym, jak świadczyć swoje usługi w podstawowej opiece zdrowotnej. Jeśli masz apetyt na więcej, zapraszam Cię na moją stronę w w w kropka jacek bujko kropka p l B U otwarte J K O. Znajdziesz tam z czasem wszystko, co musisz wiedzieć o medycynie rodzinnej, w przystępnej formie i z mnóstwem przykładów z praktyki lekarza rodzinnego. Ucz się od najlepszych, zasubskrybuj mój podcast i poznaj wszystkie tajniki pracy w podstawowej opiece zdrowotnej. Dzięki serdeczne i do usłyszenia w kolejnym odcinku.